Hej Wam wszystkim w kolejnym filmie. Jestem zachrypnięta trochę. A, zaraz będę kichać. E, ale jest godzina czternasta. Ja się tyle co obudziłam, bo miałam nocną zmianę u siebie w pracy. Naprawdę będę kichać. A. Miałam nocną zmianę u siebie w pracy i tyle co odespałam. I jeszcze jestem taka <laughs> lelawa, idę sobie robić owsiankę na śniadanie. Eee, nie mam żadnych owoców, ale mam chyba mrożone, więc może sobie dodam. Eee, ale coś tam sklecę, bo mi się nie chce <laughs> iść do sklepu po więcej składników. I dawno się do Was nie odzywałam, więc stwierdziłam, że nagramy sobie vloga e, bardzo domowego, bardzo takiego cozy i w ogóle. Pokażę Wam, nie wiem, świeczuchy, pogadamy sobie na różne tematy i w ogóle. Nie dość, że właśnie zeszłam z nocki i mam ten dzień właśnie wolny jutro. Yy, w końcu po... W sumie jest ósmy, no to cały tydzień miałam zawalony praktycznie codziennie mm, pracą, a pracuję w dwunastogodzinnym trybie zmian, więc to jest sporo. Yy, I potrzebuję po prostu odpoczynku. A drugą taką kwestią jest to, że jest dziś pełnia z zaćmieniem, więc super pełnia, super, nie super, bardzo dotykająca nas, no nie wszystkich, ale mnie tak szczególnie i mm, muszę dać sobie na wstrzymanie, muszę zadbać o siebie, muszę odpocząć, muszę się y, o siebie zadbać y, i, i tym się dzisiaj zajmę. Jutro nie wiem, co to będzie, ale dzisiaj ten dzień pełni poświęcam sobie yy, i temu, jak się czuję, czego potrzebuję, więc zapraszam Was na dzisiejszy dzień. Ja zjadłam owsianeczkę i sobie leżę, bo jeszcze nie, nie zdążyłam wypić kawy i czuję yy, się fatalnie. Głowa mnie boli, ale to tak jest. Niestety przeważnie jak schodzę z nocki, nie wiem jak wy macie, jeśli pracujecie na nocki, ale ja to totalnie przeżywam i nie mogę do siebie potem dojść przez cały dzień. Więc yy, nie mam bardzo dużo zmian nocnych, ale yy, ten dzień po nocce to jest yy, totalny luz i odpoczywanie, dochodzenie do siebie. Nie chodzi mi o spanie cały dzień, ale o jakąś regenerację, zrobienie czegoś w rytmie slow i, i, i nie wymaganie od sie-, nie wymaganie od siebie za dużo. Mm, I no, ale chciałabym z Wami o czymś porozmawiać. Ogólnie muszę zacząć e, więcej vlogów robić, e, bo mm, jest dużo rzeczy, z którymi z Wami się chciałam e, podzielić i takimi przemyśleniami i tak dalej. E, wiecie, jak z, z koleżankami i kolegami po prostu. E, I chciałabym usłyszeć Waszą opinię też na ten temat. Ja parę dni temu, jak tylko wyszedł ten dokument o Selenie Gomez, ja go obejrzałam właśnie na nocce w pracy. Jak się obrobiłam z dokumentami i ze wszystkim. Pozwólcie, że będę sobie piła kawkę w międzyczasie, zanim mi wystygnie. I, i doszła mnie, naszła mnie taka refleksja, że kurczę, ja, ja jestem pierwsza, która, no będąc nastolatką tak naprawdę, nie lubiła Seleny Gomez, nie lubiła, nie lubiła różnych ludzi z show biznesu, nie wiem, piosenkarzy, aktorów, jakichś różnych e, sławnych ludzi. E, Z różnych powodów mi nie pasowali po prostu i miałam taki, no nigdzie nie wypisywałam o tym, ale miałam taki hejt na tych ludzi. E, no wynikał on po prostu z zazdrości i, i, i teraz jak widzę, jaki hejt właśnie tych ludzi spotyka coraz to gorszy, no to jestem pewna, że to wynika z jakichś właśnie braków u osoby komentującej, a nie u osoby, którą komentujemy, bo nawet jeśli e, dobra, ktoś nam nie pasuje, to z... nie komentujmy, nie, nie piszmy tego w internecie, po co? Ja nie rozumiem, ale okej. Do sedna. Wszyscy myślimy, że sława to jest e, coś takiego super i posiadanie dużej ilości pieniędzy i widzimy tylko całą tą otoczkę, że no przecież co oni robią, nagrają parę piosenek, e, pojadą na parę koncertów i to wszystko. Ich życie jest takie piękne, usłane różami i nie wiadomo co, a mają tyle kasy za to. E, ja już Wam kiedyś mówiłam o tym, że ja Selenę Gomez cenię sobie jako człowieka. Nie znam jej osobiście, wiem, ale na tyle, ile mm, pokazuje się y, w mediach, to Wydaje się bardzo taką ciepłą osobą, taką, no oczywiście nie idealną, ale myślącą też o innych. E, I właśnie tak jak ona mówiła, że tą sławę, te pieniądze, e, to co dostała dobrego od życia, powinno się w jakiś sposób wykorzystać dla szerzenia dobra. I to widać w jej działaniach według mnie. Mm. Ale widać w tym dokumencie idealnie, jak bardzo nieszczęśliwą osobą jest. Mimo tego, tej całej otoczki, tych uśmiechów i tak dalej, no to parę sekund przed właśnie tym szczerym, pięknym, szerokim uśmiechem były łzy, był płacz i momenty zwątpienia. I w wielu wypadkach to jest po prostu gra aktorska. I naprawdę ludziom się wydaje, że pieniądze to wszystko, ale zdrowie, które, którym się nie może niestety pochwalić jakimś dobrym zdrowiem, bo, bo ma tą chorobę toczeń, to się nazywa, nie wiem nawet jak było mi burczy. Um, no to są ciężkie sprawy, w ogóle właśnie te przeżycia miłosne, które miała. E, I mówię to na jej przykładzie, ale to może być ktokolwiek, mo- może to być jakaś inna sławna osoba, może to być osoba z waszego otoczenia, która, nie wiem, ma pieniądze, wy nie macie tyle pieniędzy i myślicie sobie, że ona ma wszystko i ona ma idealne życie. No tak nie jest. Coś za coś, zawsze. I oczywiście warto się starać, warto pracować, no bo, no sorry, ale to była ciężka praca mm, praktycznie każdego człowieka, który doszedł do jakiegoś sukcesu, no tam z jakimiś wyjątkami, którzy dostali na tacę wszystko. Ale za tym stoi ciężka praca. <clears throat> Nieprzespane dni. Myślicie, że, że ci ludzie pracują osiem godzin dziennie, a od poniedziałku do piątku i mają weekendy wolne? No nie. I fajnie jest spróbować postawić się w miejscu innej osoby, zanim wydamy jakiś komentarz, czy to właśnie jakiejś sławnej piosenkarki, aktorki, czy youtubera, czy koleżanki, czy nie wiem, jakiejś szefowej i, i tak dalej. Mm.
Naprawdę za każdą maską uśmiechniętego człowieka stoi jakaś tragedia. I fajnie by było, gdybyśmy to może nie zauważali, ale mieli na, na uwadze to, że no kurczę, <laughs> zanim się wypowiemy nieprzychylnie, to wystarczy się zastanowić, po co? No, jeśli nie mamy jaj, żeby powiedzieć tej osobie wprost, prosto w oczy, na żywo, tego, co chcemy napisać w internecie, to nie piszmy. No. I taka moja refleksja. <laughs> Wracam oglądać YouTube'a i pokażę Wam może... Co Wam mogę pokazać? O, świeczkę! Jezu, zapalimy sobie świeczkę, bo już się robi ciemno. Więc zapalimy sobie świeczkę, zrobimy sobie klimacik. I tak, miałam nagrać dzisiaj jeszcze, jak minimalizuję moją kolekcję kamieni, ale zrobię to chyba jutro, bo już nie dam rady, a słońce zaszło. To jest najgorsze. To jest najgorsze w pracy na noc. W zimą szczególnie właśnie. Kiedy ja się budzę, to albo słońce już zachodzi, albo zaraz zajdzie. No ja się dzisiaj po nocy wcześniej obudziłam, bo wcześniej przyjechałam też do domu, bo wstałam o czternastej, czyli ile ja spałam? ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, pierwsza, druga, sześć godzin. Jestem mm, dziwnie wypoczęta, naprawdę, ale e, nie wiem, może się zdrzemnę potem, <laughs> albo szybciej pójdę spać, bo e, no nie, ja, ja potrzebuję ośmiu godzin i nie ma, nie ma bata. Mm, no, ale może po kawce mi przejdzie. W ogóle zrobiłam sobie taki... Miało być smoothie, ale wyszło jak lody jakieś mango. Yy, zmiksowałam po prostu zamrożone mango z łyżeczką miodu i to wszystko. I miałam już taką ochotę, kurde, idę po coś słodkiego, po jakąś drożdżówkę albo coś do piekarni, ale sobie myślę, nie. Nie, nie zrobię tego i ugotuję to, co mam w domu. Potem zrobię sobie pieczone ziemniaczki i tak, mam nadzieję, że nie wyjdę z tego domu po nic do, do jedzenia. A jednak zrobiłam porządki tutaj w mojej przestrzeni magicznej, e, głównie jeśli chodzi o kamienie. Czy widzicie, że czegoś brakuje? No, moim zdaniem się trochę przyjaśniło. <laughs> Dajcie znać. E, a ja teraz znalazłam sobie hiszpański film, Klatka, nie wiem, nie wiem nawet o czym jest, ale zawsze jak wychodzi jakiś hiszpański film, to ja pędem na Netflixa. Odpalam sobie świeczuchy, wszystkie po prostu, kominek, lampę solną, świeczki wszystkie i relaks.
Oglądam sobie właśnie y, kanał Prima Materia. Y, znalazłam go jakiś, nie wiem, tydzień temu i zakochałam się w tej dziewczynie, w Anetce. Jest po prostu moją nową miłością, naprawdę. E, oglądam wszystko, co leci. E, bardzo dużo już chyba z połowy filmów <laughs> jej widziałam, więc zapraszam Was e, do niej, jeśli jej nie znacie, jeśli interesują Was tematy alchemii, magii, symboliki i mądrych ludzi po prostu. A ja sobie właśnie <laughs> tutaj siedzę i zrobiłam sobie paznokcia, bo jakoś mi chyba powietrze podeszło i, i w ogóle, no źle go zrobiłam wcześniej i musiałam poprawić. I to jest ten nowy lakier, który <laughs> sobie kupiłam. Z Semilaka, nazywa się Spicy Pumpkin. O, czterysta dwa. Spicy Pumpkin, bardzo fajny lakier, naprawdę chciałam coś takiego dyniowego, ale nie bardzo pomarańczowego i to jest właśnie taki karmel właśnie przełamany takim pomarańczem. No strasznie mi się podoba ten kolor. E, wszyscy komplementują nawet w pracy. No a właśnie kupiłam sobie na jesienno-zimowy okres dwa lakiery z Semilaka Raspberry Wine czterysta jeden i właśnie ten Spicy Pumpkin czterysta dwa. I chciałam Wam pokazać. Jezu, strasznie się jaram, już mam parę dni, ale tak mi się podoba ten kolor. I właśnie e, zrobiłam sobie na tym wzorniku. Widzicie, ten to jest ten y, Spicy Pumpkin, to jest ten Raspberry Wine, a to jest Classic Wine i one się bardzo od siebie różnią, bo to jest taki, nie wiem, kojarzy mi się z Królewną Śnieżką, taki, takie bordo ciemne. Na kamerze wygląda jaśniej niż na żywo. Na żywo naprawdę to jest takie wino, a ten tutaj to jest taki właśnie przełamany taką maliną to bordo. O, może tutaj widać. Trochę cegłą przełamane, naprawdę będzie pięknie wyglądało. I widzicie, Odtąd do tego Spicy Pumpkin. <laughs> To są moje lakiery z Semilaca. I ja albo takie beże lubię, róże, yy, takie jak tutaj. Tutaj jest prawie biały, tutaj jest beż, tutaj też jest beż. Albo właśnie <laughs> takie ciemne, ale ciep-, albo bordo, albo coś takiego cieplejszego jak to. A tu są e, z Claresy lakiery. Ten bardzo lubię i ten. Ten e, oddam, bo nie wiem, jakoś on jest taki zimniejszy, nie pasuje mi. A te no to trzy kolory letnie. Pokazywałam wam to kiedyś chyba, ale mm, te kolory to jest cała gama y, tego, co ja najbardziej lubię. I chciałam wam, chciałam was w sumie poprosić o radę, bo ja mam straszny problem z pękającymi piętami. I jest masakra, naprawdę. Teraz już jest dramat i chciałam się was poradzić, jak to zrobić. Nie będę wam pokazywać, zaoszczędzę wam tych widoków, ale kupiłam sobie krem z Eveline z dwudziestopięcioprocentowym mocznikiem i zobaczę, czy to coś da. A żeby złuszczyć, użyłam sobie destruktora, którego mam do, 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 do twarzy, bo wiem, że właśnie te skarpetki, różne takie rzeczy złuszczające, no to one mają jakieś tam kwasy. Nie wiem w jakich stężeniach, to prawda, ale ten destruktor, destruktor jest mocny, bo ma chyba trzydzieści procent kwasów, em, czy dwadzieścia ileś, <laughs> nie pamiętam. E, I na twarz, no dosłownie pięćdziesiąt minut maksymalnie, a ja sobie posmarowałam tym stopy, zwłaszcza pięty, e, i zostawię sobie na noc po prostu i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na to, nie wiem czy na to, czy właśnie jutro, jak już to zadziała, dać sobie krem. Nie wiem, muszę pomyśleć, <laughs> jak to ogarnąć, bo takie mam rozkminy, czy jak nałożę krem, to to zmniejszy działanie tych kwasów. Więc y, może potrzymam jeszcze parę godzin tego destruktora i wtedy nałożę ten krem. Dajcie znać jakieś tipy naprawdę na y, popękane stopy, bo już mam serdecznie dość. I chcę, chcę mieć takie ładne stopy, takie wiecie, e, nie, e, nie zadzierające się, o. Bo na przykład jak, nie wiem, nie mam gdzieś tam na kanapie mojej się e, prześcieradło zawinie i ja sobie taką piętą przyjadę potem e, po tej kanapie. To jest takie... Nie, nienawidzę tego uczucia. E, macie problemy z piętami? Jak sobie z nimi radzicie? Pomocy.